Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku coś innego. Nie ma kart tym razem, mamy samochodziki Hot Wheels. Zobaczcie, czwarta seria i mamy tutaj autka z podobizną zwierzątek różnych. Jest tutaj jakiś tygrys, tutaj jakiś pająk. Zobaczymy, jakie autka uda mi się trafić. W sumie mam pięć saszetek, jak widzicie. Jestem bardzo ciekaw, jak prezentują się właśnie te samochodziki, ta nowa seria. Tu mamy naklejkę numer dwunasty, Diesel Boy. I zaraz zobaczymy, jakie w ogóle mamy tutaj modele. Bone Shaker na jedynce, Street Creeper, Angels, Speed Spider, czyli tutaj taki pająk, Growler, Ratmobile, czyli szczur, Revrod, Muscle Spider, Tegray, Rock Hawk, Rigor Motor i Diesel Boy, czyli ja trafiłem tego ostatniego, numer dwunasty. Popatrzcie, tak się prezentuje. No ładnie, naprawdę mega samochodzik. Ekstra. No naprawdę Hot Wheelsy wyrzucają na rynek niesamowite modele. Co Wam to przypomina? Jaki, jakie zwierzątko? Piszcie w komentarzach po kolei, jak będę otwierał. Tutaj mamy pierwszy model, lecimy z drugim. Starałem się wyczuć palcami, żeby nie trafić tych samych modeli i jak na razie udało mi się. Tutaj mamy taki model. Co Wam to przypomina? Tutaj jest Speed Tiger, czyli tygrys. Speed Tiger. Jeszcze tutaj zobaczymy naklejkę. O, naklejeczka jest taka. Czy nie, to jest Angels. Nie Speed Tiger, tylko Angels. Ale wygląda jak, jak tygrys. Gdzie mamy? Tutaj mamy. Ok, to jest drugi model. Teraz lecimy z trzecim.
No i mamy tego pająka, popatrzcie. Tu jest głowa, dalej odwłok. No to jest taki chyba najdziwniejszy model jak na razie. Street Creeper. Czwarty model. No i kogo my tutaj mamy? Ratmobil, czyli rat to jest szczur. Tak wygląda ten samochodzik. No, jest tutaj cały w całości szczur. No i został nam ostatni, piąty model. Co tym razem? No i też ekstra. Kogo mamy tutaj? Tigray. Czyli to chyba byłby bardziej tygrys, czy nie? Piszcie w komentarzach odnośnie każdego samochodziku, każdego samochodzika, co Wam przypomina, bo tutaj to ewidentnie szczur, tutaj jakiś pająk, no a te to zostawiam Wam do oceny. No i oczywiście napiszcie, czy podoba Wam się ta seria. dwanaście modeli przypominających różne dzikie zwierzątka. Tak więc ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.